Dobry wieczór, dobry wieczór. Łapię Was wieczorową porą, żeby przez chwilę porozmyślać o tym, w jaki sposób dobierać książkę do wieku dziecka, do zainteresowań, do jego możliwości percepcyjnych. I pewnie takich zasad jest kilka. Można kierować się taką zasadą wieku, że im młodsze dziecko, to być może chętniej czyta książki zrymowane z bardzo wyrazistymi ilustracjami, które posiadają mało szczegółów. Im starsze dziecko, tym zadaje pytania na temat otaczającego świata, a więc szukamy takich książek, w których byłyby odpowiedzi na te pytania. Ale czy zastanawialiśmy się kiedyś nad tym, jak nasze postrzeganie książek z naszego dzieciństwa ma wpływ na dobór książek dla naszych dzieci? Bo niejednokrotnie tak bywa, że to, co nam podobało się w dzieciństwie, to z założenia, gdzieś tam z tyłu głowy mamy taki przekaz, powinno się podobać naszym dzieciom. I tutaj często zderzamy się z rzeczywistością i jest trochę inaczej. Im młodsze dziecko, to już mówiłam w wielu gawędach, tym po prostu pragnie kontaktu z nami. I czy to będzie tekst zrymowany, cudowny, Tuwima, Brzechwy, Agnieszki Frączek, czy może Doroty Gellner, czy Małgorzaty Strzałkowskiej, to tak naprawdę wszystko jedno. Ja kiedyś robiłam takie eksperymenty z małymi dziećmi w ramach tak zwanej biblioteki sąsiedzkiej. Spotykałam się z mamami, z malutkimi dziećmi, takimi sześciomiesięcznymi, roczniakami do drugiego roku życia i czytaliśmy różne, różne utwory, między innymi wiersz Juliana Tuwima w aeroplanie. I generalnie ja tam niewiele rozumiałam z tego wiersza, gdyż i tekst bardzo interesujący artykulacyjnie, ale też i słowa takie archaiczne. Natomiast dzieci słuchały tego z zapartym tchem. Wszystkie wpatrzone we mnie jako w osobę, która po prostu coś mówi. I nie ja tu byłam pewnie też najważniejsza, tylko ta melodia języka, ta melodia słów, która sama się po prostu niosła. Czyli z jednej strony, gdy myślimy o doborze książek dla dzieci, to szukamy jakichś pomysłów związanych z rozwojem dziecka, z próbą odpowiedzi na pytania, które dziecko w sobie nosi. Myślimy sobie o tym, w moim dzieciństwie ta książka była fascynująca, być może spróbuję tutaj pokazać ją memu dziecku, kto wie, kto wie. Ale też można zaprosić dziecko do posłuchania fragmentu książek, które akurat wyczytacie. Robiłam też takie zabawy niedzielną porą, że wszyscy naraz czytaliśmy jakiś fragment swojej książki i każdy każdemu czytał na głos jedną stronę, pół strony, trzy akapity i tak dalej. A potem każdy w ciszy czytał sobie dalej swoją pozycję. To nasze najmłodsze dziecko, no wiadomo, opowiedziało coś, co widziało w książce, a potem generalnie takie wyciszone szło się bawić klockami, a my mogliśmy jeszcze przez chwilę poczytać. Także zapraszam do takiego poeksperymentowania z czytaniem. I na koniec naszego spotkania chciałam przeczytać fragment z książki Tomi Ungerera Dlaczego ja to ja, a nie ty? Odpowiedzi na dziecięce pytania. Jedno z tych pytań, Julien, 4 lata. Czy od czytania książek dorosłych można urosnąć? I Tomi Ungerer odpowiada, i to jak? Zwłaszcza jeśli chcemy być sprytniejsi niż dorośli. Czytanie nas wzbogaca, rozwija zdolności naszego mówienia. Kiedy byłem mały, moim ulubionym dziełem była ilustrowana encyklopedia Petit Larousse. Dzięki niej nauczyłem się sypać pomysłami jak z rękawa, siać je jak ziarno na wszystkie strony, a poznawanie nowych słów to przecież taka wspaniała przygoda. Czy kiedykolwiek spotkałeś lejkowatego antropofaga? Tomi Ungerer, Dlaczego ja to ja, a nie ty? Odpowiedzi na 100 najbardziej nurtujących pytań zadanych przez dzieci. Wydawnictwo Format. Zostawiam Was dzisiaj z taką refleksją, co czytać dzieciom. Być może niekoniecznie kierować się ich wiekiem, ale jednak bardziej obserwować dziecko i szukać takich książek, które będą próbą odpowiedzi na pytania, które w dzieciach są, i próbą odpowiedzi na zadania, działania, które przynosi życie. Czytajcie znienacka, czytajcie wieczorową porą. Wszystkiego dobrego książkowego. Małgorzata Swędrowska.